Nigdy nie zagaśnie, nigdy nie zagaśnie. Zdrowia, szczęścia, niech się pod stół skryje, a kto zdrowia nie wypije, niech się pod stół skryje.
Właśnie. Sto lat szczęścia, pomyślności, tego życzy właśnie. Sto lat,
Sto lat, sto lat, sto lat, niechaj żyje nam. Sto lat, sto lat, sto lat, sto lat, niechaj żyje nam. Niech żyje nam, niech żyje nam. Zdrowiu, szczęściu, pomyślności, niechaj żyje nam.
A kto? Dziadzio!
Dziadzio!
Teraz dmuchamy życzenie. No, do dmucha, bo mi tu leci ten...
Dobrze, dobrze, spokojnie. Życzenie, właśnie.
Brawo! Nie mów, dobrze, będziemy.